Styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Cięcie borówek. Krzaczki wyglądają w ten sposób. O. I będziemy ciąć. O, na przykładzie tutaj suchelców. Te są suche. Te będziemy wycinać. O. Takie będziemy wycinać, bo widzicie, tutaj są pączki kwiatowe na tych i na tych będą owoce, więc te, tych nie ruszamy, tylko wycinamy suche. O, te są suche. Tu są kwiatówki. Ten jest suchy. Tu są suche. Reszta będziemy. Tutaj będą suche. Ten jest suchy, bez pączków kwiatowych. Te są z pączkami, o, widzicie, to jest w styczniu, ale już pączki pomaleńku próbują się wydostawać. No i mówię, takie po prostu te są suche. Będziemy wycinać. Prześwietlać będziemy krzaczkę. Dobra. A tu są te właśnie w doniczkach. Przykryte. Przykryte na zimę. Dobra.